Co roku tysiące ludzi spontanicznie decydują się na przyjęcie kociaka, poddając się chwilowej emocji wywołanej uroczym spojrzeniem lub przypadkowym filmikiem w internecie. Tylko nieliczni zdają sobie sprawę z tego, jak poważny to krok, ile błędów popełnia się już w pierwszych dniach i jakie długoterminowe problemy mogą się z tym wiązać. Jeśli myślisz, że wychowanie kociaka to tylko kuweta, miska i kilka zabawek, ryzykujesz stworzenie sobie i zwierzęciu życia pełnego nieporozumień i stresu. W tym filmie porozmawiamy o rzeczach, o których prawie nikt nie mówi, ale które powinny stać się podstawą Twojej decyzji o przyjęciu puszystego przyjaciela. Nie spiesz się, aby zabrać kociaka do domu, dopóki nie dowiesz się o tych kluczowych kwestiach. Mało kto zdaje sobie sprawę, że to właśnie w pierwszych dniach po przybyciu kociaka do domu kładzie się fundament przyszłego zachowania zwierzęcia. To czas, w którym dla malucha rozpada się znany świat, zostaje oderwany od matki, rodzeństwa, znajomych zapachów i dźwięków. Trafia do nowego, pełnego niezrozumiałych sygnałów środowiska, w którym niezbędne jest poczucie bezpieczeństwa i wsparcia. W tych dniach wiele osób popełnia fatalne błędy. Myśląc, że kociak sam sobie poradzi, mogą zostawić go samego w pustym pokoju, wierząc, że szybciej się do tego przyzwyczai. Inni z kolei natychmiast chcą okazać przyjaźń przez nadmierną pieszczotliwość lub aktywne zabawy, co dla przestraszonego malucha jest dodatkowym stresem. Są też tacy, którzy uważają za zabawne straszenie kociaka. Gwałtownymi ruchami, głośnymi dźwiękami, a czasem nawet kpiącym krzykiem, gdy coś zrzuci. Wszystko to prowadzi jedynie do tworzenia trwałych lęków, które z czasem mogą przerodzić się w brak zaufania i agresję. Osobnym tematem są zabawy rękami. Kiedy kociak jest mały, wielu osobom wydaje się zabawne, jak łapie palce lub skacze na rękę. Jednak kociak szybko uczy się kojarzyć ręce człowieka z polowaniem, a więc z pazurami i zębami. Taki start zabaw w pierwszych tygodniach może doprowadzić do sytuacji, w której dorosłe zwierzę już nie rozróżnia, kiedy twoje ręce chcą pieszczot, a kiedy stają się ofiarą polowania. W późniejszym czasie właściciele często skarżą się na nagłą agresję. Kot bez powodu wbija się w rękę, chociaż przyczyna tkwi właśnie w dzieciństwie. Pierwsze dni i tygodnie to nie tylko adaptacja, to moment, kiedy kociak buduje podstawowe zaufanie do człowieka. Albo przekona się, że w jego otoczeniu panuje spokój i bezpieczeństwo, albo nauczy się być zawsze czujnym, spodziewając się podstępu. A to, jak przeżyjesz ten krótki, ale niezwykle ważny okres, zdeterminuje całe wasze wspólne życie. Po tym, jak kociak nieco zaaklimatyzuje się w nowym domu, nadchodzi równie odpowiedzialny etap – tworzenie społecznej więzi. Wiele osób uważa, że koty z natury są niezależne i nie potrzebują uwagi człowieka tak jak psy. Jednak liczne badania zachowań dowodzą czegoś przeciwnego.
To właśnie w pierwszych miesiącach życia u kociaka kształtuje się wzór relacji z właścicielem, który w dużej mierze przypomina dziecięcą więź u ludzi. Jeśli w tym okresie poświęcisz maluchowi wystarczająco dużo uwagi, będziesz z nim łagodnie rozmawiać, często brać na ręce i pozwalać zasypiać obok siebie, u kociaka rozwija się trwałe poczucie bezpieczeństwa i pewności w twojej obecności. Taki kociak w przyszłości będzie mniej zestresowany, łatwiej przystosuje się do zmian i częściej będzie szukał kontaktu z człowiekiem. To szczególnie ważne dla domowych zwierząt, które będą przez całe życie zależne od twojego towarzystwa. Przy tym samo posiadanie zabawek nie zastąpi prawdziwego, żywego kontaktu. Zabawki są ważne dla aktywności fizycznej i treningu instynktów łowieckich, ale nie tworzą więzi emocjonalnej. Struktura komunikacji powinna być różnorodna. Czasami to spokojne chwile razem na kanapie, czasami energiczne sesje zabaw z wędką lub piłeczką, a czasami po prostu rozmowy, kiedy opowiadasz kociakowi coś spokojnym głosem. Naukowcy z Uniwersytetu Cornell w USA w jednym z badań zauważyli, że kocięta, którym w pierwszych 3 miesiącach życia poświęcano dużo uwagi, później znacznie rzadziej przejawiały agresję i lękliwość. Przeciwnie, chętniej wchodziły w interakcje, nawet z obcymi, oraz lepiej znosiły podróże czy wizyty u weterynarza. Socjalizacja i tworzenie więzi to twoja inwestycja w harmonijne życie z pupilem przez długie lata. Niedocenienie znaczenia tych prostych rzeczy sprawia, że wielu później dziwi się, dlaczego ich dorosły kot nie daje się wziąć na ręce, boi się gości lub reaguje agresywnie tam, gdzie oczekiwaliby pieszczot. Często nowi właściciele kociaka, zachwyceni jego malutkim rozmiarem i uroczymi wybrykami, gotowi są wybaczyć mu dosłownie wszystko. Niech chodzi gdzie chce, to jeszcze maluszek, mówią. Jednak w tym podejściu kryje się poważny błąd. Kociak, nawet najmniejszy, od pierwszych dni zaczyna badać teren i ustalać własne zasady. Jeśli od samego początku nie ustalisz delikatnych, ale jasnych granic, bardzo szybko w domu pojawi się prawdziwy mały dyktator, któremu wszyscy członkowie rodziny będą musieli się podporządkować. Szczególnie widać to w kwestiach snu. Jeśli od pierwszych nocy pozwolisz kociakowi spać na poduszce właścicieli, wkrótce zacznie postrzegać to miejsce jako swoje. Spróbuj potem usunąć dorosłego kota z poduszki, a często spotkasz się z niezadowoleniem, a czasami nawet z pazurami. Albo z jedzeniem. Jeśli będziesz dokarmiać ze stołu i pozwalać wchodzić na kuchenny blat, zwierzę szybko nauczy się, że tam można znaleźć przysmaki. A później odzwyczajenie go od tego będzie bardzo trudne. Osobnym tematem są pazury. Wiele osób po raz pierwszy myśli o zakupie drapaka dopiero wtedy, gdy znajdą na nowych tapetach długie rozdarcia. Ale dla kociaka ważne jest, aby od samego początku wiedział, gdzie może ostrzyć pazury, a gdzie kategorycznie nie wolno. W tym przypadku nie chodzi o surowość, ale o konsekwencje.
Za każdym razem, gdy maluch wykazuje zainteresowanie sofą lub fotelem, delikatnie przenieś go do drapaka. Pochwal go, możesz nawet dać smakołyk. Tak utrwalisz prawidłowe zachowanie bez krzyków i stresu. Przykłady smutnych konsekwencji braku rutyny i granic są powszechne. Właściciele skarżą się, że ich kot budzi ich o 4:00 nad ranem głośnym miauczeniem, domaga się otworzenia lodówki lub dosłownie zajmuje połowę łóżka. Wszystko to nie dzieje się przypadkowo, ale krok po kroku, bo kiedyś pozwolili na trochę więcej, nie zauważyli, jak słodki kociak zamienił się w despotycznego dorosłego kota, dla którego twoje wygody już nie są priorytetem. Ustalając od samego początku jasne, ale przyjazne zasady, sprawisz, że życie kota będzie przewidywalne i spokojne. Będzie wiedział, gdzie ma swoje miejsce do spania, gdzie je, gdzie może ostrzyć pazury i kiedy zaczyna się czas na zabawę. To redukuje zbędny stres u zwierzęcia i wzmacnia wasze wzajemne zrozumienie. Wiele osób uważa, że wybór miejsca na kuwetę lub legowisko to tylko drobny szczegół, który można rozwiązać od ręki. Jednak właśnie w tym miejscu kryje się jedna z najczęstszych przyczyn przyszłych konfliktów między człowiekiem a kotem. Co więcej, według danych niektórych europejskich schronisk do 30% zwrotów kotów z powrotem do schronisk związanych jest bezpośrednio z problemami z kuwetą. Gdy zwierzę upiera się, by nie korzystać z kuwety, wybierając na ten cel łóżka, dywany lub kąty pokoju. Wszystko zaczyna się od tego, że właściciele stawiają kuwetę tam, gdzie im najwygodniej, na przykład w ciemnym, hałaśliwym lub przechodnim kącie. Jednak kot jako drapieżne zwierzę odczuwa potrzebę bezpieczeństwa nawet podczas załatwiania swoich potrzeb. Jego instynkty podpowiadają, że podczas tego wrażliwego procesu musi być pewien, że nikt go nie zaskoczy, nie nadepnie na niego ani nie zakłóci spokoju. Jeśli kuweta znajduje się przy pralce, za drzwiami, które często trzaskają, lub w strefie, w której biegają dzieci, kociak zacznie szukać spokojniejszego miejsca. I niestety znajdzie je na waszej kanapie lub w szafie. Ta sama zasada dotyczy miejsca do wypoczynku. Legowisko nie jest konieczne. Koty często wybierają najbardziej nieoczekiwane miejsca do snu. Jednak jeśli chcesz, aby pupil od najmłodszych lat przyzwyczaił się do określonej strefy i nie okupował twojego łóżka czy stołu, ważne jest, aby zaproponować mu przytulne, ciepłe, nieco ukryte miejsce. Lepiej, jeśli będzie to półka z bokami lub domek umieszczony w spokojnym kącie mieszkania, gdzie nie wieje wiatr i nie dochodzą głośne dźwięki. Błędy w tych kwestiach często prowadzą do trwałych, niemal nieusuwalnych nawyków. Na przykład, jeśli kociak raz załatwił swoje potrzeby na miękkim dywaniku w przedpokoju, gdzie było cicho i przyjemnie na łapkach, będzie tam wracać raz po raz. Naprawienie takich preferencji często udaje się dopiero po miesiącach uporczywej pracy.
a czasem w ogóle jest niemożliwe. Dlatego znacznie łatwiej jest od razu odpowiednio zorganizować przestrzeń dla kociaka, niż później walczyć z już utrwalonymi, niewłaściwymi wzorcami zachowań. Dbałość o prawidłowe rozmieszczenie kuwety i miejsca do wypoczynku to wcale nie drobnostka. To ważna część twojego przyszłego spokoju i czystości w domu, a dla kociaka poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Na pierwszy rzut oka może wydawać się to niegroźne, a czasami nawet zabawnie śmieszne, jak malutki kociak poluje na twoje palce, gryzie je i chwyta łapkami. Wielu właścicieli właśnie tak zaczyna komunikację z nowym pupilem, ciesząc się jego żywiołowością i zręcznością. Jednak za tą zabawą kryje się jeden z najczęstszych i najbardziej podstępnych błędów w wychowaniu kotów. Chodzi o to, że bawiąc się z kociakiem rękami, nieświadomie uczysz go traktowania części twojego ciała jako zdobycz. Instynkt łowiecki u kotów jest zakorzeniony niezwykle głęboko. Kociak rośnie, instynkty się wzmacniają, a kiedy stanie się dorosłym, silnym zwierzęciem z ostrymi pazurami i zębami, nawyk polowania na twoje ręce czy nogi przestaje być tak niegroźny. Takie koty często atakują nagle, przy najmniejszym gwałtownym ruchu, gdy przechodzisz obok lub zdejmujesz rękę ze stołu. Ważne jest, aby zrozumieć, kotce zupełnie nie zależy na tym, że dla ciebie twoje ręce to narzędzie pieszczot. Dla niej są one albo zagrożeniem, albo obiektem polowania. Jeśli w dzieciństwie pokażesz, że palce to ruchoma zdobycz, zwierzę nauczy się tej lekcji na całe życie. Dlatego właściwe wychowanie kociaka zakłada ścisłą zasadę. Nigdy nie używaj rąk do walki i polowania. Do zabawy są potrzebne specjalne zabawki. Wędki, myszki, piłki, cokolwiek. Tylko nie twoje palce. W ten sposób kot wyraźnie rozróżnia. Z rękami ma delikatność i zaufanie, a polowanie to tylko zabawa w zabawkach. Ta prosta zasada pozwoli ci cieszyć się spokojnym życiem, bez nagłych ugryzień i przestraszonych gości. Wielu właścicieli, szczególnie jeśli to ich pierwszy kot, popełnia typowy błąd. Widząc, że kociak wesoło biega, bawi się i z apetytem je, postanawiają odłożyć wizytę u weterynarza na później. Wydaje się, że jeśli zewnętrznie wszystko jest w porządku, to i wewnętrznie również, a do lekarza warto udać się tylko w przypadku wyraźnych objawów choroby. W rzeczywistości jest to jeden z najniebezpieczniejszych błędów, który może kosztować nie tylko twojego pupila, ale i ciebie. Pierwszą wizytę u weterynarza najlepiej odbyć w ciągu pierwszych tygodni po pojawieniu się kociaka w domu. To wtedy przeprowadza się wstępną kontrolę, która pozwala wykryć wrodzone patologie, ukryte infekcje i ogólny stan zdrowia. Nawet jeśli kociak urodził się u domowych kotów i wydaje się całkowicie zdrowy, może mieć pasożyty, które zdobył jeszcze w łonie matki lub podczas karmienia. Dlatego weterynarz obowiązkowo zaleca odrobaczenie, leczenie przeciwko pasożytom wewnętrznym.
Jest to konieczne nie tylko dla samego kociaka, ale i dla bezpieczeństwa wszystkich członków rodziny, szczególnie dzieci. Kolejnym krokiem są profilaktyczne zabiegi przeciwko pchłom i kleszczom. Wielu uważa, że jeśli pupil żyje wyłącznie w mieszkaniu, te pasożyty mu nie grożą. Jednak praktyka pokazuje, że larwy i jaja pcheł łatwo wnoszone są do domu na butach lub ubraniach, a w sezonie kleszczy wystarczy otworzyć okno bez siatki, aby ryzyko wzrosło kilkakrotnie. Te owady przenoszą groźne choroby, a reakcje alergiczne na ich ukąszenia u kociąt mogą być wyjątkowo poważne. Niezwykle ważne są także podstawowe szczepienia, które zaczyna się podawać około 8 tygodnia życia. Chronią one zwierzę przed wieloma wirusowymi chorobami, takimi jak panleukopenia, kotka, kalciwirus i wirus opryszczki, które w ciągu kilku dni mogą zabić osłabiony organizm. Co więcej, te infekcje często przenoszą się nawet przez obuwie, kurz uliczny i mogą trafić do domu przez inne zwierzęta lub na rękach gości. Niebezpieczeństwo odkładania profilaktyki polega na tym, że objawy poważnych chorób stają się widoczne dopiero wtedy, gdy sytuacja jest już zaawansowana. A leczenie przewlekłych infekcji, jeśli zakażony nimi został niezaszczepiony kociak, często jest kilkakrotnie droższe niż terminowe szczepienia i badania. I na pewno przynosi pupilowi niezrównanie większe cierpienie. Średnia długość życia kota wynosi 15, a nawet 20 lat. To znaczny okres czasu, który obejmuje nie tylko radosne chwile, ale także okresy chorób, starzenia się, spadku aktywności. Z biegiem czasu pupil może potrzebować specjalnej karmy, częstszych wizyt u weterynarza, leków na serce, nerki lub stawy. Starsze koty czasami zaczynają gorzej orientować się, zapominają drogę do kuwety lub potrzebują cieplejszego miejsca do spania. Bardzo ważne jest, aby zdać sobie z tego sprawę jeszcze przed podjęciem decyzji o przyjęciu kociaka. To nie zabawka, którą można odstawić na półkę, gdy się znudzi, i nie chwilowa rozrywka dla dzieci. To istota, która przez dziesięciolecia będzie polegała na tobie we wszystkim. W jedzeniu, w opiece, w pomocy medycznej i, co najważniejsze, w miłości i wsparciu. Odpowiedzialność na całe życie to gotowość nie tylko do wzruszania się małymi łapkami i śmiesznymi psikusami, ale także do wczesnego dostrzeżenia pierwszego nalotu na zębach, zabrania na USG serca, podania tabletki, mimo oporu. To także pozostawanie przy nim nawet wtedy, gdy kot przestanie się bawić i zacznie więcej spać, gdy jego sierść stanie się matowa, a ruchy będą ostrożne. Dopiero wtedy, rozumiejąc całą drogę od kociaka do starości, można naprawdę z czystym sercem przyjąć tego niesamowitego towarzysza życia. I wtedy lata spędzone razem staną się prawdziwą historią przyjaźni i wierności, za którą warto wziąć na siebie tę wielką, ale piękną odpowiedzialność. Kociak to nie tylko słodka kulka futra, ale żywa istota, z którą prawdopodobnie spędzisz 2 dziesięciolecia.
Jego zdrowie, zachowanie i szczęście w dużej mierze zależą od decyzji, które podejmiesz już teraz. Nie śpiesz się, przygotuj się, a wtedy w twoim domu pojawi się nie źródło problemów, a prawdziwy wierny przyjaciel. Jeśli to wideo było pomocne, wesprzyj nas polubieniem i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych ważnych tematów o kotach. W komentarzach podziel się tym, co najbardziej Cię zaskoczyło dzisiaj lub jakie pytania o wychowanie kociaka Cię nurtują. Porozmawiamy o tym razem.